Szanowni Państwo, pierwszego stycznia tego roku weszła w życie część handlowa podpisanej w czerwcu dwa tysiące czternastego roku umowy stowarzyszeniowej między Unią Europejską a Ukrainą, tak zwana umowa o pogłębionej i kompleksowej strefie wolnego handlu. To kolejny krok na drodze zbliżania Ukrainy do Unii, o co walczył Euromajdan. Nie jest to zwykła umowa o wolnym handlu. Otwiera ona rynki, zapewnia sprawiedliwą konkurencję i podstawy do zbliżania ukraińskich norm i standardów do standardów i norm europejskich. To szansa na modernizację ukraińskiej gospodarki, korzystna również dla europejskich, w tym polskich przedsiębiorstw. Europejska droga Ukrainy nie odbywa się jednak bez ponoszenia kosztów. pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku, w dniu wejścia w życie umowy handlowej, wcześniej zablokowanej przez Rosję, ta wypowiedziała Ukrainie wojnę handlową, wprowadzając embargo na produkty żywnościowe i cła na towary pochodzenia ukraińskiego. Dlatego w interpelacji do Komisji Europejskiej, którą wystosowałem wraz z innymi europosłami, pytam, jakie działania planuje Komisja Europejska podjąć, by pomóc Ukrainie w zaistniałej sytuacji. Ukraina musi przeprowadzić jeszcze szereg reform, by wywiązać się ze zobowiązań podjętych w momencie podpisania umowy stowarzyszeniowej. Będziemy się tym działaniom przyglądać w Europarlamencie, kibicując dobrym zmianom. Już w przyszłym tygodniu odbędzie się na ten temat debata na sesji plenarnej w Strasburgu. Będziemy również w najbliższych miesiącach pracować i wspierać decyzję o liberalizacji wizowej dla obywateli Ukrainy podróżujących do Unii Europejskiej. W grudniu zeszłego roku Komisja Europejska pozytywnie oceniła wypełnianie przez Ukrainę kryteriów w czterech blokach drugiego etapu planu działań na rzecz liberalizacji wizowej.